No to hop, no to siup, jedziemy na kolejną przygodę. Musashi Koganei, a dokładnie Edo Tokyo Tatemono En, to idealne miejsce dla każdego przygodowicza, który lubi przeszłość. Skansen ten otworzono w roku 1993. I wiecie, co oni narobili? Przenieśli aż 30 budynków historycznych z okresu Edo i Meiji. A no i sioła. Absolutnie gigantyczny park i niesamowita atmosfera dzikiej zieleni mieszająca się z 30 budynkami, no robi wrażenie. 2,5 godziny ci zajmie wszystko zobaczenie. Girl! Ale poczujesz się w jakiejś Asadora albo właśnie, jeśli lubisz Ghibli, no to pewnie poczujesz klimat Ghibli. O, na przykład z takim czajniczkiem jak to Kamaji. A ja osobiście polecam Kodakarayu, czyli łaźnię publiczną. Wnętrza zdobią malowidła przedstawiające górę Fuji oraz mozaiki nawiązujące do bitew z okresu Genpei. Jest to świetne miejsce dla wszystkich, którzy chcą liznąć japońskiej tradycji i dawnych czasów, a nie lubią tłumów. Jest to małe miasteczko właśnie Musashi Koganei, które jest małe, przytulne i właśnie ma ten przepiękny park. Jeśli kochacie klimatyczne miejsca właśnie bez tłumów, tłoków, gdzie możecie się po prostu rozkoszować prawdziwą Japonią, to zapraszam właśnie do Musashi Koganei.